Kończyny.
Pokaż tak od tej strony, żeby ludzie nie mówili, że się złączasz.
Można złączyć?
No.
Te są jeszcze niezerwane w ogóle. Raz, dwa, trzy. Gdzieś mi jedna spadła. Skupiłem.
Znajdziesz łatwo. Nie, to nie jest ta. Chcę ci pokazać, jak ludzie robią czasami.
Aha. Dla wkręty. A my mamy jeden patyk z tym wszystkim.
Jeszcze jakaś?
No, zobacz, to jest pełno.
Zerwij. Ja chcę to włożyć do paszportu.
Raz, trzy.
Ty też sobie włóż gdzieś.
Sprzedam na Allegro zaraz. <laughs> I proszę bardzo, 5 listków kończynka. Te są czterolistne. Wszystkie. Pokaż jeszcze raz ją.
Proszę.
Od tyłu. Haha. Cała kolonia.